Serdecznie chciałabym wszystkich Państwa zaprosić do czytania tekstu o penisie i o tym, jaki stosunek do własnego e, organu płciowego mają mężczyźni, polscy i nie tylko. E, Na pomysł napisania tego tekstu wpadliśmy po niesławnej rozmowie prezesa N B P Marka Belki z szefem M S W, ministrem Bartłomiejem Sienkiewiczem, którzy no, z taką pewną kpiną w głosie zastanawiali się nad długością przyrodzenia członka Rady Polityki Pieniężnej i wyrażali się o tym z takim dość sporym lekceważeniem i twierdzili, no, że, że, że jest to rzeczywiście niewystarczająca długość. Postanowiliśmy sprawdzić, jaki stosunek do penisa mają polscy mężczyźni, czym on dla nich jest i co by zrobili, gdyby stanęli przed groźbą jego utraty. No i okazało się, że to jest bardzo fascynujący temat antropologiczny, ale też trudny. Spora część panów, do których zadzwoniliśmy, stanowczo odmówiła rozmowy i szukali najróżniejszych wymówek. W ogóle y, uważali, że temat nie zasługuje na to, by o nim rozmawiać i w ogóle najlepiej w towarzystwie na ten temat milczeć. Ale ci, którzy z nami rozmawiali, na przykład słynny Paweł z reality show Warsaw Shore, opowiedzieli nam o tym, jak bardzo ważny jest ten organ w ich życiu, jak bardzo są z niego dumni, jak bardzo o niego dbają i jak niewyobrażalną zupełnie klęską byłaby dla nich sama myśl o jego utracie. Seksuolog profesor Zbigniew Lew-Starowicz opowiadał nam, że właściwie przynajmniej raz w tygodniu przychodzi do jego gabinetu pacjent, który prosi o to, żeby wydłużyć mu penisa. Wydaje mu się, że, że ten wydłużony penis to jest coś takiego, co zapewni mu uznanie w oczach kobiet i nie przyjmuje argumentu, że jego penis mieści się absolutnie w europejskiej i światowej normie i w ogóle nie ma sensu go wydłużać i że taka operacja ma sens tylko jak chodzi o mikropenisa, czyli takiego penisa, który w chwili wzwodu osiąga osiem centymetrów. Nie, on chce mieć natychmiast dłuższego i wierzy, że to mu zapewni szczęście. No, profesor Lew Starowicz uważa, że wszystko to jest kwestia raczej psychiki niż fizjologii i um, apeluje o wstrzemięźliwość. Co więcej w tekście już w najbliższy poniedziałek. Gorąco zapraszam do lektury.